Ale bez głosu, mam nadzieję, muzykę to puścisz.
Nie, ja jestem zapisana, tak.
Czy nie zajebiście? Ja też nie. Cały transformacja przeszła, to nie są transformacji. A co mi znasz?
Bardzo dziękuję za pomoc przy organizacji tej uroczystości. Pozdrawiam także panią Anitę Imiołek, wicedyrektor Trylkatury w Częstochowie. Kłaniam się pięknie. Tutaj panią poseł Jadwiga Wiśniewska, niestety.
U stóp jasnogórskiej Matki spotykają się kobiety, by podziękować za dar kobiecości, by zawierzyć siebie i swojej rodziny Bożej Opatrzności. Tegoroczne Święto Kobiet u najpiękniejszej z niewiast jest szczególne.
W Święcie Kobiet u najpiękniejszej z niewiast witam w tym wyjątkowym miejscu, w zabytkowym bastionie Świętej Barbary. W miejscu wyjątkowym także dlatego, że upamiętnia Golgotę Wschodu, cierpienie milionów ofiar Rosji carskiej. Spektakl poetycko-muzyczny przygotowali dla nas dziś nauczyciele i uczniowie pierwszego liceum imienia Juliusza Słowackiego w Częstochowie pod kierunkiem pani Urszuli Zaleskiej, Doroty Marlińskiej i Marka Paściaka, Kobiety duszą Powstania Styczniowego. Zapraszam do wspólnego przeżywania tego momentu.
Nie ulega wątpliwości, że gdyby nie matki Polki i ich determinacja w kształtowaniu postaw głębokiej miłości do ojczyzny, żadne powstanie nie mogłoby się ziścić.
O Matko Polko, gdy u syna Twego w źrenicach błyszczy geniuszu świetność, jeśli mu patrzy z czoła dziecinnego dawnych Polaków duma i szlachetność, jeśli rzuciwszy rówieśników grono do starca bierze, co mu dumy pieje, jeżeli słucha z głową pochyloną, kiedy mu przodków powiadają dzieje, O matko Polko, źle się twój syn bawi. Klęknij przed matki bolesnej obrazem i patrzaj na miecz, co jej serce krwawi. Takim wróg piersi twe przeszyje razem. Zwyciężonemu za pomnik grobowy zostaną suche drewna szubienicy. Za całą sławę krótki płacz kobiecy i długie, nocne rodaków rozmowy.
Taki ideał polskiej kobiety ucieleśniała m.in. Henryka Pustowójtówna, która według opinii świadków uczucie miłości ojczyzny wyssała z łona matki, a mając naturę gorącą i wrażliwą, dała się unieść prądowi świetlanej chwili w początkach 1861 roku.
I za to Moskale chcieli ją siłą zamknąć w moskiewskim klasztorze.
O, jakie to intrygujące! Co z tego wyniknęło? Opowiadaj!
Nie udało im się, bo Henia, jakby na złość, rozchorowała się na zapalenie płuc i musieli ją zostawić u babci Kossakowskiej.
Ależ te manifestacje były porywające i wywoływały taką wściekłość zaborców. Pamiętacie, jak nas prześladowali za śpiewanie pieśni religijnych? A najbardziej za Boże Polskę.
Boże, coś Polskę!
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały. Wrócić, Panie. Ty, któryś potem, tknięty jej upadkiem, walczących wspierał za najświętszą sprawę. I chcąc świat cały mieć jej męstwa świadkiem, w nieszczęściach samych pomnażał ich sławę. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyźnie wolność racz nam wrócić.
Ktoś opowiadał mi o młodziutkiej, delikatnej Elżuni, która nocą w deszczu przebiegła kilka wiorst, żeby ostrzec oddział powstańców przed zbliżającą się zasadzką. Ocaliła życie wielu ludzi, ale sama umarła niedługo później na zapalenie płuc.
Kiedy słucham, co mówicie, na myśl przychodzi mi moja ciotka, Emilia Cieszkowska.
W dzieciństwie uwielbiałam jeździć do jej majątku niedaleko Lubartowa. Dom wujostwa był bardzo elegancko urządzony. Mój brat, zanim go aresztowali i wywieźli na Sybir, opowiedział mi o jej losie. Podobno straciła wszystko i żyje teraz sama w biedzie, gdzieś na paryskim bruku.
Siwy orle z gór, nie wstrząsaj tak piór, bo to krwawe znaczy boje, a tam całe szczęście moje wśród tysiąca kul, wśród tysiąca kul. Siwy orle z gór, spłyń z wysokich chmur, osłoń w boju go swym pierzem, niech twe skrzydła w obłok leżą, a bronią twój szpon, a bronią twój szpon. Biały orle stać, leć gdzie walczy brat? Kiedy w boju wśród żołnierzy lufę w niego wróg wymierzy, niech mu zadrży dłoń, niech wypali broń.
Emilia Cieszkowska, gdy zaczęła się walka, zainspirowała męża do wystawienia oddziału powstańczego. Następnie zamieniła wykwintnie urządzony dwór na kwaterę wojskową, gdzie we wszystkich pomieszczeniach stacjonowali powstańcy, wspólnie z gospodarzami śpiąc i jedząc.
Jeszcze jeden Mazur dzisiaj, choć poranek świta. Czy pozwoli panna Krysia, młody junak pyta. Czy to kogo młoda prosi, poślub polskiej ziemi. Pierwszą parę ją unosi, aż do pan zamieni. Pierwszą parę ją unosi, aż do pan zamieni. O niej czule szepce uszko, ostrogami dzwoni. W panu nie tłucze się serduszko, a liczko się kloni. Serce przyszła jabłoneczka, boją sławy. Orłu mili w ręku tyczka, słychać pierwsze strzały. Orłu mili w ręku tyczka, słychać pierwsze strzały. Słychać strzały, głos pobudki, dalej nagłe góra. Lube dziewczę, porzuć smutki, zatańczymy Mazura. Jeszcze jeden krok dookoła, jeden ojciec prosi. Trąbka budzi na król woła, Mazur to ostatni. Trąbka budzi na król woła, Mazur to ostatni.
Co się z nimi stało?
Razem poszli do powstania i on już w pierwszej bitwie został śmiertelnie ranny. Gdy zobaczyła to Krysia, rzuciła się w wir walki, by go pomścić i sama poległa obok ukochanego.
Hej, minęły moje dni spokojne, Jasiuleńka wzięli mi na wojnę. W oknie chaty siedzę zapłakana, od wieczora czekając do rana. Już mnie dzisiaj nie weselą kwiaty, co na grzędzie rosną wedle chaty. Nie cieszy mnie kraśny sznur korali, co go ojce na chrzcie świętym dali. Już nie słychać kołowrotka w domu, hej, bo na nim prząść dziś nie ma komu. Ze świtaniem rannym, z ranną rosą, Jasiuleńka mi mojego niosą. Ostawili koniki na dworze, Jasiuleńka złożyli w komorze. Teraz siedzą przed chatą na przyzwie, a ja oczy wypłakuję w izbie. Złe moskiewskie przeklinam pałasze, co przecięły miłowanie nasze. Już niedługo dziewki w Polsce płaczą, gdy na wojnie kochaneczka stracą. Już pobudki grają i fanfary, Jasiuleńka wziewa mundur szary. Jasiulenku, leż spokojnie w grobie, mundurowi wstydu ja nie zrobię.
Z bronią w ręku walczyło stosunkowo niewiele kobiet. Opierając się na tradycji ustnej, uznaje się, że żołnierek było w oddziałach powstańczych około 50, w tym 33 znane z nazwiska. Do najsłynniejszych należały Anna Henryka Pustowójtówna, adiutant Mariana Langiewicza i Zofia Dobronogowa. Pierwsza z nich w czasie bitwy pod Małogoszczem dała przykład niezwykłej odwagi, przekazując rozkazy na pierwszą linię frontu, ratując rannych powstańców, a nawet osobiście walcząc z napierającymi na miasto Rosjanami.
Za ojców, braci, kości bielejące, w Sybiru śniegach wśród Kaukazu skał, sióstr, żon i matek naszych łzy gorące, co wróg im hańbę w żywe oczy pchał. Za plemion całych zmarnowane lata, co im w zepsuciu truto myśl i cześć. Za niecne jarzmo, cośmy wobec świata jęcząc i drzemiąc mogli dotąd znieść. Na bój, Polacy, na święty bój. Wolności duch to Boga miecz. Na bój, na bój, nikczemny zbój jak zwierz spłoszony, pierzchnie precz.
Niestety nie udało się pokonać zaborców i teraz zostałyśmy same. Mój mąż zginął pod Józefowem w Lubelskiem.
Mój ojciec i bracia zesłani na Sybir.
Ale nie możemy się poddać rozpaczy. Musimy pokazać wrogom, że choć powstanie upadło, polskie kobiety nie dadzą się złamać.
Pomimo prześladowania i nasyłania carskich szpicli, będziemy nosić żałobę narodową i wychowywać nasze dzieci na prawych Polaków.
Typowo kobiecą formą demonstracji była żałoba narodowa, czyli czarny strój uzupełniony patriotyczną biżuterią w postaci krzyżyków z orzełkiem, pierścionków lub medalionów ze stosownymi napisami i symboliką. Niekiedy dla uczczenia ważnych świąt i rocznic regułę tę odwracano i kobiety pojawiały się na ulicach ubrane w suknie jasne, o barwach narodowych.
Polki, kiedy przed waszym okiem załzawionym mordowano wam braci, krzyże znieważano, gdy straszny jęk rozpaczy wstrząsnął waszym łonem, a po nocy męczeństwa krwawe wstało rano. Wtedy wy wszystkie w szatach sierocej żałoby wyciągnęłyście w niebo dłonie błagające i zaniosły na świeże męczenników groby. Z wieńcem skrwawionych cierni wasze łzy gorące. Ale Polki, ofiara jeszcze nieskończona, krwią i łzami musimy dopełnić kielicha. Tylko z nową boleścią niech nam wstąpi w łona wytrwałość, jak wasz pacierz święta, chociaż cicha. I póki dłoń przemocy pierś naszą przygniata, póki łańcuch niewoli karki wolnych krwawi. Niech czarna suknia Polki świadczy wobec świata o najstraszniejszym gwałcie zbrodniczych bezprawi. I jak kir zabitego niech o zemstę woła, budząc nam razem w piersiach zemsty tej pragnienie.
Nim las, nim kłos, nim noc dojrzeje, ktoś wygra los, ktoś Porzuci nas. Nasz dom, nasz ląd zniknie gdzieś, odpłynie w dal. Biała wieś, będziemy snem, zorzą zórz, morskim dnem i gwiazdą. Pokochaj mnie z całych sił, pokochaj mnie na 100 lat, pokochaj mnie, jakbyś był tak młody, jak był dawniej świat. Już zielenieje sad po burzy, nim roztopimy się. Podróży ty kochaj mnie od nocy do nocy, aż po noc. Nim kłos, nim las, nim noc dojrzeje, masz jeszcze czas, by pokochać mnie. O, jak to jest, jak to tak, że więdnie bez, cichnie ptak, zegary tak, śpieszą się, gasną dnie i noce. Pokochaj mnie, lesie mój, kochajcie mnie, ranne mgły, darujcie mi biały strój, tak mało już nocy i dni, już zielenieje sad po burzy, w nim roztopimy się. Podróży ty kochaj mnie od nocy do nocy, aż po noc.
Taką wspaniałą młodzież mamy. To uczniowie pierwszego liceum imienia Juliusza Słowackiego w Częstochowie. To był wspaniały spektakl. Pięknie Wam dziękujemy. Zapraszam panie Urszulę Zalewską i panią Dorotę Marlińską, które przygotowały to wspaniałe przedstawienie. Na ręce pani dyrektor liceum imienia Juliusza Słowackiego bardzo składamy serdeczne. Pani dyrektor, zapraszamy do głosu. Niezwykłego spektaklu. Dziękuję technikom, Arturowi Dolakowskiemu, mojemu mężowi także Piotrowi Tyrasowi, Damianowi, który też pełni tutaj ważną rolę w Bastionie Świętej Barbary. Pięknie raz jeszcze naszym wspaniałym artystom dziękujemy.